Siemano wam wszystkim, z tej strony mówi Tofik, a dzisiaj powracam do dobrego starego Skyrima. Jaki quest na dziś? Mamy odzyskać brzytwę, rękojeść Marqueresa jakiegoś.
Co diabeł ma zamiar z tym zrobić?
Jak możemy czuć się bezpiecznie we własnych domach?
Nie mam czasu na rozmowy. Nie wiem, o czym mówisz.
No jak to?
Słyszałem o nim. Mój ojciec podejrzewał... Nie potrzebuję tego. Moja rodzina zmarnowała 8 pokoleń na chronienie brzytwy przed martwą sektą.
Co by tu zrobić?
Dla mnie może zostać zamknięta w moim domu.
Dobra, zapłacę, niech będzie.
Bogowie wiedzą, że w tartaku przydałyby się nowe piły. Dobrze, jest twoja. Oto klucze. Znajdziesz ją w skrzyni w moim domu.
Dobra, gdzie to jest?
Już wystarczy.
To tam gdzieś mamy iść.
Powiedziałem Idgrod poważkowa.
No, nie interesuje mnie, co ty widziałeś. Czy ja dobrze biegnę? Troszkę mi klatkuje. No ale dobra. To jest w tym domciu. Dziecko, nie interesujesz mnie na razie. Wczytywanie. Ziemnioki latają wszędzie. Nie, to jajko jest. Wow. Zanieść rękojeść Silusowi. Myślałem, że będzie gorzej, ale dobra. Może mi da jakieś złoto. Bo tak, bo jestem biedny. Silus to jest ten... Kurde, zapomniałem, jak się nazywa w ogóle. Znaczy nazywa. No, prowadzi tą Gwieździe Zarannej ten muzeum. Ponoć dobrze płaci, więc sobie poszedłem do niego. Myślałem, że to będą jakieś bijatyki o te rękojeść, ale... Znowu mnie ten fakt.
O bogowie, jestem taka zmęczona.
Ja też, wiesz? Dopiero co właśnie wróciłem do domu po tych badaniach. 5 godzin stałem w kolejce. <clears throat> Życie jest okrutne, okrutne, okropne, wiesz. Jak to można stać 5 godzin za jedną karteczką?
Nie mogę przestać.
Masz rękojeść.
Dane ci było trzymać w dłoniach tę rękojeść? Czy to nie dziwne, że wydaje się dopasowywać do twojej dłoni?
Nie.
Oto twoje złoto. Nareszcie wszystkie części brzytwy Merunesa znajdują się. Istnieje czwarta część. Jest nią tamta pochwa w gablocie. Wykonano ją, by przechowywać w niej brzytwę. Wiem, jak połączyć te części ze sobą. Musimy tylko zanieść je do świątyni Dagona i nawiązać bezpośredni kontakt z... Już w czasach chłopięcych wyczuwałem dziwną aurę przeznaczenia. Nie Spotkamy się w świątyni.
Dobra. Nie gadaj, dawaj mi te brzytwy i te inne. O, Skyrima. Dasz na ten miecz, czy nie dasz? Dokąd się wybieramy? Tutaj gdzieś. Łoty. Daleko trochę, wiesz? Dobra, spotkamy się tam na miejscu, bo nie chcę się nagrywać tej całej podróży. Dobra, jestem z powrotem. Dość nietypowo trasę wybrałem, gdyż spadłem z tamtej góry, a nie jak tutaj. Wszedłem do balonu, jeszcze coś tam. Na tym stole. Ciach, ciach, ciach.
Merunesie Dagonie, panie zmian, przynieśliśmy ci twoją brzytwę. Błagamy cię, przywróć Tamriel dawną chwałę tego ostrza.
O panie, błagamy cię.
To nie działa. Może ty spróbujesz. Po prostu połóż dłonie na ołtarzu.
Dobra.
Ty, śmiertelna istoto, jesteś godna, by do ciebie przemówić.
<gasps>
Udało ci się zgromadzić fragmenty mojej brzytwy. Obserwowanie tego umiliło mi czas.
Boję się.
Ale Dagon nie wskazuje zwycięzcy, dopóki pionek jest na planszy. Zabij Silusa. On i jego rodzina nie są mi już potrzebni. Tylko Dagon może uznać, czy jego pionek jest warty zachowania. Przemówiłem. Zabij go. Zajmij prawowite miejsce mojego czempiona, albo cię zmiażdżę.
W sumie szkoda mi chłopa, bo w końcu nam pomógł, nie? Ale...
Czekaj, czekaj, nie zabijaj mnie. Jest inny sposób.
No dawaj, jakie?
Mogę zanieść te części z powrotem do mojego muzeum, zamknąć je w gablocie. Ty dostaniesz mnóstwo złota, ja skompletuję kolekcję i nikt nie zginie.
Nie.
Dobrze, ale nie polegnę bez walki.
To chodź. No co jest?
<gasps> Krzyku nie mam. Coś mi się zbugowało, chyba. No, czekajcie, zaraz wracam. Dobra, nie wiem, coś mi się zbugowało, no ale cóż. Trzeba go zgładzić, nie? Giń. Co miałeś dobrego? To się sprzeda. A to dobra, sobie weź. O, ja jestem panie i władcą mój.
Jestem zadowolony, śmiertelna istoto. Dam ci swoją brzytwę. Użyj jej, by siać zniszczenie w Tamriel. Jesteś wartościowym narzędziem. Siej na świecie zniszczenie w moim imieniu.
Nie bez tego się jest zniszczenie.
Umieść ręce na moim ołtarzu po raz ostatni, a na własne oczy przekonasz się o potędze Mehrunes'a Dagona.
What? <gasps> No fajne, daj mi.
Zanim odejdziesz, śmiertelniku, ostatnie wyzwanie.
What the fuck? Boże. No i <gasps> mało HP, mało HP. Mikstury. Niech to będzie. Niszczenie cię. Naparzaj go. Dobra, jeszcze miksturkę łyknę. To niech będzie jeszcze... To. Wal go, wal go. No giń! Już, starczy ci. Co miałeś dobrego? Serce Dedry? Dobra. Wchodzimy tam? Albo nie, dobra, to będzie dla was wyzwanie, żeby poczekać do następnego odcinka ze Skyrim. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to jest w świątyni, oglądajcie dalej. Trzymajcie się, cześć!